Dzień dobry, witam na moim magicznym kanale Ayla Magia, w moim magicznym domku. I będzie oczywiście taroskop na bieżący tydzień dla Was, ale proszę Was o chwileczkę uwagi tych z Was, którzy chcą się ze mną umówić na wróżbę prywatną. Posłuchajcie, zawsze w czołówce filmów każdego macie oczywiście adres strony, z tym, że proszę Was, żebyście wcześniej przez formularz kontaktowy albo SMS-a pytali, jaki jest czas oczekiwania na wróżbę, bo wcześniej było to 2-3 dni maksymalnie, natomiast teraz dzięki temu, że moje życie się troszeczkę pozmieniało, ten czas może się wydłużać. Nie mówię, że musi, ale warto zadać najpierw, zanim się umówicie, jak gdyby takie pytanie, jaki jest obecnie czas oczekiwania na wróżbę. Na pewno dobierzemy odpowiedni termin, natomiast no proszę Was o to, tych chętnych do umówienia się na wróżbę prywatną, żeby wcześniej przed opłatą jakby skontaktować się mailowo bądź SMS-em do mnie z takim zapytaniem. Kochani moi, jakby ten tydzień to tylko wysokie wibracje, jak zawsze. Ściągamy tutaj potencjały, szanse, jak ostrzeżenia, to podaję je w miękki sposób, żeby nie zaniżać nikomu wibracji, a żeby uskrzydlać ludzi, którzy odwiedzają mój kanał. I co? I w takim razie Wy wybieracie swój taroskop po kolorze klucza albo po upragnionej <laughs> oprawce tarota, kruki. To jest złote koło życia, gnomy i zaczarowany las. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma, a my jedziemy. 1, 2, 3, 4. Pierwszy rozkład. Sezamie, otwórz się, zielony klucz. I ci z Was, którzy wybrali tarot kruków na ten tydzień, zobaczymy. Niech tarot przemówi. Aura tygodnia. Koło fortuny, kochani. A więc fortuna kołem się toczy. Na pewno tydzień, który przyniesie mnóstwo ciekawych, niesamowitych splotów okoliczności, jakichś zdarzeń, które będą goniły jedno drugie. Tak zwany, jak ja to nazywam, kolorowy zawrót głowy. Faktycznie może się dziać dużo, dużo nieprzewidzianych jak gdyby zdarzeń dla Was w tym wypadku, mówimy o tygodniu, czyli nudy nie będzie. Jeśli lubicie, że tak powiem, zakręcić kołem fortuny, to powiedziałabym, że po kole fortuny no warto może puścić jakiś los w tym tygodniu. Jak już tak tutaj ta fortuna kołem się toczy, to niech oprócz splotu różnych okoliczności <laughs> jednych za drugim przyniesie na przykład też jakąś wygraną tu komuś. Życzę tego z całego serca. Koło fortuny mogłoby na to wskazywać. Teraz tak, posłuchajcie, jeśli chodzi o portfel, Sezamie, otwórz się, paź kielichów, tu koło fortuny, a tu paź kielichów, tu jakiś po prostu kruk nam pije z kubeczka, jak widać, z lubością, więc ja bym powiedziała, że przypływ gotówki może być nieoczekiwany w tym tygodniu. Tu może też być wydatek nieoczekiwany na dziecko, ale taki, który robimy z przyjemnością, bo na to zasłużyło.
Wreszcie może być też prezent po paziu pucharów i po kole fortuny, prezent materialny, który zasili w jakiś sposób wasze, no właśnie, takie jakby poczucie, że no, przybyło mi tych pieniędzy. No może co tu dużo mówić, po prostu ktoś Was obdaruje jakąś kwotą pieniężną albo czymś takim, co powoduje, że czujemy tą materię w postaci pieniądza, że nie tylko portfel zasiliła, ale na przykład, no nie wiem, na szyi nam wisi jakiś piękny łańcuszek czy coś takiego, to też wymiar materialny. Tu coś miłego, miłe zdarzenia dla portfela. Jeśli chodzi o pracę, posłuchajcie, popatrzcie, dziesiątka buław i ten kruk targa, nie wiem, czy to widać, tutaj pokażę, ten kruk targa w przyszłość, taki duży bagaż, jak gdyby ciężar, więc ja myślę, że pewnego rodzaju sprawy w tym tygodniu mogą być nierozwiązane, jeśli na przykład, nie wiem, macie zakończyć jakiś bilans, remont w pracy, bo na przykład tak pracujecie czy coś, to tu może być tak, że przenosimy pewne rzeczy na przyszły tydzień. Nie wszystko może być dokończone, pewnego rodzaju trud, ciężar idzie w przyszły tydzień, ale jednak dajecie radę, bo jak widać kruk się nie ugina tutaj <laughs> pod tym ciężarem, tylko mówi, robota jeszcze nieskończona, no ale jakby ja z tym frunę i nie ma żadnego problemu, więc tydzień przeciążający i pewnego rodzaju jakby oddech wskazany po pracy, bo tu może być bardzo, tak jak mówimy, no, będziecie czuć przeciążenie i że nie wszystko skończone być może na czas. Posłuchajcie, jeśli chodzi o naszych solistów, jedynaków i uczucia, wystrzegałabym się w tym tygodniu wszelkiego rodzaju, jakby, posłuchajcie, jakichś takich spraw, które mogą Was zaskoczyć, ale w takim sensie, że na przykład jeśli świat się Wam wali na głowę w tym tygodniu, bo to jest jakby tygodniowy zestaw, karta wieża mówi, że coś tu może gruchnąć, nie wiem, może pójść jakaś w pole Waszych znajomości, jakaś po prostu jakaś taka wieść, która no, spowoduje, że nie będzie najprzyjemniej w tym tygodniu, co tu dużo mówić, ale to jest energia tygodnia. I mogą tu przychodzić jakieś takie wiadomości, które no, gdzieś Was rozstroją, mocno zdestabilizują, ale pamiętajcie, że w następnym tygodniu świeci słońce i nie musi być tak, że tutaj te gromy z jasnego nieba, które gdzieś idą w pole Waszych towarzyskich kontaktów, czy też Waszych emocji, czy też Waszych uczuć w końcu, te gromy nie trwają wiecznie. Tydzień taki, kiedy mówi po prostu raczej na spokojnie i bierz głęboki oddech i zdystansuj się do wszystkiego. Nawet jeśli będą tutaj jakieś nieciekawe wydarzenia, bo tu dużo kruków fruwa, może być jakaś afera towarzyska, rozumiecie? To po prostu dajcie sobie jak gdyby głęboki oddech, czas taki, żeby to przeszło i w przyszłym tygodniu świeci słońce i robi się spokojniej zapewne. Tu coś, jakiś wybuch jakiejś afery towarzyskiej może być. I teraz tak, jeśli chodzi o Uczucia dla tych, co w parach, a tutaj pan Mr. David nam się rozsiadł. Posłuchajcie, tutaj też tydzień taki, który mówi, no po pierwsze możecie jak gdyby być uwikłani w jakąś taką sytuację, która będzie wymagała dość dużego wysiłku, żeby ją wspólnie rozplątać. Tutaj jest poczucie pewnego rodzaju takiego splotu wydarzeń, który powoduje, że no nie poradzimy nic, a niekoniecznie cieszymy się z tego powodu, co jest, ale posłuchajcie, może to być wizyta <laughs> teściowej, no rozumiecie, która sama w sobie po prostu, jak to się mówi, uciec się przed tym nie da, trzeba jakby w tym tygodniu poddać się temu, co los przynosi, ale tak naprawdę to jest też jak gdyby przegląd waszych relacji partnerskich. Może być taki tydzień, który jest nieco trudniejszy dla Was obydwóch, bo wypada coś znieść, ale to jest to. Poznajemy partnera i siebie w trudnych sytuacjach i to wzmacnia naszą miłość i nasz szacunek do siebie. Więc tydzień taki, który wystawi Wasze nerwy na próbę, ale raczej jako para. No i powinniście, tak jak mówię, na spokojnie poradzić sobie z tym wszystkim, a wtedy następne tygodnie będą jakże lekkie po zrzuceniu tego ciężaru jakiegoś. Tutaj jakaś toksyczna sytuacja również może być. Tutaj na polu uczuciowe dla kruków jak gdyby idą takie energie, które mówią, no trzymaj się i zapnij pasy, trzeba to przeżyć. Teraz tak, jeśli mówimy o zdrowiu, to powiedziałabym, że posłuchajcie, zdrowie dobre, zdrowie stabilne, tylko uwaga na, no właśnie, na przykład jeśli się zdenerwujecie, to żebyście, wiecie, prowadzili ostrożnie i tak dalej. Natomiast zdrowie tutaj wygląda na to, że naprawdę jest mocne. Po asie buław to wiecie, as buław ma taką energię, że nawet tam potrafi nam jakby otworzyć drogę do wyzdrowienia w trudnych sytuacjach, więc nawet gdyby tu ktoś był chory, to to mówi splot takich okoliczności, który powoduje, że zdrowiejesz, człowieku, aczkolwiek uważaj, żeby nie nerwowo i po prostu na przykład, rozumiecie, z nerwów czy też z pośpiechu nie ulec jakiemuś drobnemu, incydentalnemu przypadkowi, wypadkowi. To tylko tyle mówią te karty, więc uwaga wskazana w tym tygodniu. A tak, a anioły Was proszą, żebyście dokonali dzisiaj, w poniedziałek, jakiegoś wyboru. Zielony lizak mówi, to czemuś dajecie zielone światło, a czerwony lizak mówi, a coś rugujecie z Waszego życia po prostu i czemuś mówicie stop, a czemuś dajecie zielone światło. Więc co to ma być? Odkryjcie sami, ale dokonajcie wyboru już dziś. A ja się z Wami żegnam do następnego poniedziałeczku. Pa, pa, pa.
I teraz różowy klucz i pozycja numer 2 ze tarotem Złotego Koła Życia i patrzymy, co ten tydzień dla Was ma w zanadrzu. Aura tygodnia. As denarów. Medyceusze moi, złoci, kochani, tydzień ogromnych szans i możliwości. I to takich, które wyglądają na długofalowe możliwości, czyli na przykład tu mogą przychodzić no nie tylko dobre pomysły, ale wręcz jakieś konkretne propozycje dla Was bardzo satysfakcjonujące.
I warto je rozważać, jak to się mówi. Warto, pomysły, które przychodzą w tym tygodniu, naprawdę mogą obrócić się w złoto. Taki tydzień, który mówi, no zastanawiaj się, bo podsuwam Ci pod nos pomysły, szanse, takie, które mają okazję zagruntować na ziemi tej i stworzyć coś rzeczywiście długofalowego i przynoszącego Ci szczęście, pożytek i zysk. Tak to powiem, więc piękna energia tygodnia. I teraz popatrzmy na portfel Wasz. Ósemka pucharów. Powiedziałabym tak, tutaj szanse i możliwości, a tutaj w portfelu konieczność pożegnania się z jakąś sumą pieniędzy, może z nie najlżejszym sercem, ale wiecie, no może trzeba w końcu, no nie wiem, udać się do dentysty i wydać jak gdyby tam jakąś kasę. Jak trzeba, to trzeba, wiadomo, nie z lekkim sercem, ale coś takiego. Tutaj jest jakby takie coś, że z waszego portfela jak gdyby muszą wyjść pieniądze i wy, no trudno się wam będzie z nimi rozstać. Nie wiem, czy po prostu tak nie lubicie wypuszczać z portfela kwot, czy nie, ale to jest konieczność jak gdyby. Natomiast to nie jest karta, która mówi, że nie będzie przypływów do tego portfela. Tu może być nadszarpnięty lekko budżet w związku z planami jakimiś albo z wydatkiem, który was czeka tu w tym tygodniu, albo już planujecie i wiecie, że w następnych tygodniach gdzieś, jak to się mówi, spora suma wywędruje z waszego portfela, no i troszeczkę boli, ale nie ma, że boli, bo tu jest as denarów, który mówi spokojnie, moi drodzy, to jest tak, że pantarei, wszystko płynie i pieniądze też. <laughs> Okej, teraz tak, jeśli chodzi o pracę, niektórzy z Was będą mogli obmyślać jakieś plany co do emerytury, to już tak poważnie tutaj widać, jakieś takie, a może nawet tam sobie sprostować pewne sprawy, jak to się mówi, takie emerytalne. Natomiast karta sama, pustelnik sama w sobie na planach zawodowych mówi, żeby po prostu słuchać jedynie, jak to się mówi, jeśli już to bardzo mądrych doradców, albo tego wewnętrznego bardzo mądrego doradcy. W tym tygodniu nie warto podlegać uczuciom czy emocjom, warto słuchać wewnętrznego głosu mądrości, podejmować decyzje samodzielnie i skupić się po prostu na tym, co nazywamy byciem takim bardzo fair i bardzo w porządku, bo pustelnik to jest taka osoba, która jest jak gdyby nie tylko mądra, ale jak gdyby i niezwykle moralna. Może będziecie musieli rozsądzić jakąś trudną sprawę w tej pracy i tu będzie wymagane całe wasza jakby wiedza, mądrość, doświadczenie, no i tak jak mówimy, nie skupianie się na emocjach, tylko patrzenie ponad wszystkim, jak mądrze daną sprawę załatwić. Teraz tak, nasi soliści na uczuciach, o rany, jak tu miło. Tutaj mogą być jakieś takie, posłuchajcie, po pierwsze, nie mówię, że jakby jakieś spotkania rodzinne nie mogą Was czekać, bo tu jest jednak jakby rodzina jednak na tej szóstce pucharów pokazana, ale mimo wszystko jest to szóstka pucharów, która mówi o pewnego rodzaju energii znajomych z przeszłości i tu mogą być bardzo miłe jakieś comebacki, jakieś takie informacje od osób z przeszłości, ale takie, które powodują, że czujecie się super, może jakieś zaproszenia na Na jakieś tutaj, wiecie, spotkania albo przynajmniej odświeżanie znajomości z Wami, jakichś takich osób, które były dość fajne i zapamiętane przez Was i mogą w tym tygodniu jakby powracać, no, echem, które może na długo zabrzmieć w Waszym życiu, tak to powiem. To jest taki matrix reaktywacja <laughs> jakiegoś miłego otoczenia. Teraz tak, jeśli chodzi o tych, co w parach, przeciążenie, zabieganie. Może być tak, że jesteście z partnerem po prostu najzwyczajniej w świecie, no co tutaj dużo mówić, przytłoczeni w tym tygodniu obowiązkami zawodowymi i tak jakby trzeba będzie się skupić na tym, żeby wszystkie rzeczy pozałatwiać takie i zawodowe, i być może jakieś takie wyzwania, które powodują, że no niekoniecznie można usiąść o czasie do kolacji przy stole, ale tydzień rzeczywiście taki, który mówi, no pewne rzeczy trzeba dokończyć, trzeba jakby dopiąć, nie wiem, plany, jakieś wyzwania. I to może być jak gdyby takie przeciążające, jeśli mówimy o plany emocjonalne, jeśli chodzi o rodzinę czy partnerstwo. Za to na weekend powiedziałabym, że wypadałoby po prostu wtedy dobrze odpocząć z partnerem, porozmawiać przy jakimś fajnie zastawionym stole, bo to wszystko, tak jak mówimy, trzeba będzie zrzucić ten ciężko pracujący tydzień u partnerki i u partnera i po prostu, jak to się mówi, popatrzeć w oczy sobie, ale bardziej na weekendzie, tak bym powiedziała. Przeciążający tydzień obu partnerów zawodowo. I teraz jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tu jest, no widzicie, naprawdę konieczność wypoczynku, może od dłuższego czasu po prostu harujecie jak woły obydwoje i to wasze ciało i wasze zdrowie mówi po prostu, nie wiem, no spa, relaks, mini sanatorium, jak ktoś chce pojechać, to czemu nie, również planować, ale tak naprawdę relaks, sen, wypoczynek, po prostu leżę sobie pod gruszą, w tej chwili jeszcze zima, ale to zrobić sobie jakąś, nie wiem, jakąś miłą leżankę w domu i rzeczywiście warto odpocząć, warto zregenerować siły, tak to powiem. I teraz jeśli chodzi o anioły, to zobaczymy, co one do Was powiedzą. Żyj własnym życiem. No, posłuchajcie, tego jeszcze nie grali, czyli po prostu po pierwsze nie wtykamy nosa w cudze sprawy, a po drugie też nie przejmujemy się tym, co tam u Basi, Kasi, czy tam, nie wiem, 25-letni syn zjadł śniadanie, czy nie, bo to już duży człowiek jest, tylko zajmijcie się sobą w tym tygodniu. Trochę na egoistę warto <laughs> i asertywnie, okej. <laughs> Kochani, to ja Wam życzę pięknego tygodnia i widzimy się w następny poniedziałeczek na Czterech Kluczach.
I teraz gnomy, tarot gnomów i złoty klucz.
Pa, pa!
I patrzymy, co dla Was ten tydzień ma w zanadrzu. Aura tygodnia.
Dwójka monet. Jakieś takie energie, które mówią, że tutaj jest możliwość nawiązywania ze światem albo z partnerami, mówimy również o biznesowych, jakichś takich bardziej stabilnych relacji. To znaczy to jest tydzień wiążący, łączący Was z jakimiś Waszymi planami, które od dawna myśleliście, żeby w jakiś sposób tutaj zagruntować na pozycji ziemi, czyli żeby one wchodziły w życie, układy, pakty, legalizacje, dogadywania się, tutaj negocjacje, wszystko możliwe w tym tygodniu i rzeczywiście wygląda to na taką zgodną energię, czyli będzie on Wam ułatwiał wszelkiego rodzaju porozumienie. No jeśli by ktoś tutaj szukał również na przykład wejścia do banku po jakiś kredyt, to również jakby będzie przyjęty raczej tak miło i raczej jest szansa na to, żeby wszystko się powiodło, rozumiecie? Jeśli chodzi o portfel, no to tutaj mamy księżyc, a księżyc nam lubi przymataczyć czasem, czyli tu może być taki moment, kiedy no nie wszystko jasne w tym waszym portfelu, może nie chcecie się tam przed całym światem przyznać, na co gdzieś poszły te pieniądze, tak to powiem, czyli konieczność ukrycia jakichś sprawek, być może załatania dziury w całym albo nie do końca powiedzenia partnerowi, że tak powiem, ile nam tam czego zostało i na co ja to wydałem czy wydałam. Coś takiego tutaj faktycznie świta w tej karcie, ale karta Księżyc mówi o tym, że skoro i przykrywamy, no to gdzieś tam te pieniądze jednak płyną. Jest to karta magiczna, więc jeśli by ktoś tutaj odczuwał niedobory w swoim portfelu, to warto jakąś magię księżycową również zastosować. Tak to pokazuje ta karta, czyli można by było świecę na najbliższą pełnią zapalić, żeby wzmocnić potoki finansowe. Tutaj konieczność rzeczywiście tak jakby przykrywania, no nie chcę powiedzieć, że dochodów, ale może też pracujecie w jakiejś takiej, nie zawsze, że tak powiem, nie wtykam nosa w nie swoje sprawy, ale na przykład jeśli pracujecie, no co tu dużo mówić, nie zawsze oficjalnie, no to tutaj wpływy będą, takie, których świat nie widzi, tak? Natomiast dla tych, którzy oficjalnie, no to tak jak mówię, konieczność ukrywania tego i owego, czyli wydatków, które poszły nie wiadomo gdzie dla partnera. Jeśli chodzi o pracę, cesarz. No proszę, no to tutaj, kochani, rzeczywiście wymagana pełna bojowość, gotowość bojowa. Tutaj wymagana będzie, chciałoby się powiedzieć, cała naprzód, ale cesarz to jest taka karta, która zawsze mówi w pracy, teraz wyjątkowo uważaj na to, żeby być profesjonalnym, żeby stawać na czas o określonej godzinie. Będzie tak jak gdyby sprawdzana twoja jakby rutynowo przez kosmos, a może przez szefa wymagającego twoja jakby jakość jako pracownika. Jeśli sam jesteś szefem, to pilnuj również, żeby świecić przykładem. Cesarz wnosi konieczność jak gdyby stosowania się do twardych reguł gry i życia,
Ale wypłaca za tym piękną monetą, naprawdę jak gdyby mogą tutaj przychodzić jak gdyby zyski, tylko też trzeba wiedzieć, że jeśli coś negocjujecie albo jeżeli w pracy siedzicie sami na tronie cesarza, czyli jesteście prezesem albo dyrektorem, albo szefem spółki, albo kimkolwiek zarządzającym w spółce, no to tutaj wymagana jest jak gdyby rzeczywiście taka postawa, która mówi, że no właśnie, że sam jesteś szlachetnym dyktatorem, tak? To się opłaca w tym tygodniu, ale ogólnie taka mocna karta, która mówi, że tu będą mocne energie, tylko pamiętajcie, tutaj z cesarzem żartów nie ma, czyli jak wchodzi taka energia, niekoniecznie szef, znaczy trzeba rzeczywiście trzymać się reguł gry i na przykład nie spóźniać się do pracy, tak? Okej. Tutaj jeśli chodzi o solistów, uczucia, chciałoby się powiedzieć, a wychodźcie już z tych zasieków. Dziesiątka mieczy, ale popatrzcie, to już widać, tu już po prostu siedzimy w okopach jakichś, nie wiem, nie wychodziliście od dawna na zieloną łąkę, teraz co prawda jeszcze luty, więc zielonych łąk pewnie nie ma, ale chciałoby się naprawdę powiedzieć, wychodzimy z zasieków, kochani, nie ma co się tak chować przed światem i ludźmi, bo tutaj taki tydzień, który mówi, że tak jakby i chciałbym i boję się, po prostu chciałbym coś zmienić, wyjść, zaszaleć w tym życiu bardziej, czy tam coś zrobić takiego bardziej wystrzałowego, a póki co to tak nie wiem, czy bezpiecznie na zewnątrz. Więc energia Was woła do tego, żebyście po prostu wychodzili z zasieków, z okopów i ruszali potoki towarzyskie. Wtedy będzie ok, bo inaczej to tak może być trochę tak na zasadzie, co ja tutaj, czy wyjść na ten świat do ludzi, czy odezwać się do kogoś, czy nie odezwać, no i wiecie, i to wtedy tak jakby energia taka, która nie jest ciekawa. Jeśli chodzi o <clears throat> tych, co w parach uczucia, to tutaj dobra wróżka w postaci gwiazdy mówi, że jakieś miłe zdarzenia nadchodzą. No teoretycznie mogłaby wlecieć Wam do domu teściowa, ale to jest jakaś miła teściowa w karcie gwiazdy i dobrej wróżki. Ale powiedziałabym, że rzeczywiście tu może być jakieś takie wydarzenie, które natchnie Was bardzo, bardzo pozytywnie, tak to powiem. Tu jakaś niespodzianka, tu coś przyfruwa, jakiś gwiezdny prezent do Was, jakieś fajne informacje, nowiny, tu się będzie działo coś miłego, zaskakującego, ale takiego z efektem wow w tym tygodniu dla Was. Tak, szanse, perspektywy, jeśli byście chcieli się pogodzić, bo jesteście pokłóceni, to absolutnie tutaj wszystko pod egidą tej gwiazdy jak gdyby jest usiane błogosławieństwem, ale niespodzianką mi to pachnie, jakąś taką fajną dla Was w tym tygodniu, jako dla pary. A teraz świątynia ciała, czyli zdrowie i tutaj mamy czwórkę monet, a na tej czwórce monet jest sroka. A sroki do mnie zawsze mówią tak, że tu uważajcie jak gdyby na złe oko, rozumiecie, jakby ochrońcie się w tym tygodniu przed zawistnymi oczami i tak dalej. Tutaj niby wszystko cacy, ale tu może być tak, że po prostu trzeba by się było poczyścić w tym tygodniu, jeśli macie, jak to się mówi, jak będzie nalot jakiejś zjadliwej osoby, nie wiem, w pracy i czujecie, że spojrzenie jadowite bazyliszka na Was padło, to po prostu czyścicie się w domu. Kąpiel w soli, okadzanie, jakieś takie środki doraźne, które lubicie, ale w tym tygodniu czystka wskazana, taka domowa dla Was. I to jest ok. A teraz anioł, anielski klucz. Ukaż swoje wewnętrzne światło. Proszę błyszczeć w tym tygodniu na celebrytę. No już wiem, dlaczego zazdrosne spojrzenia <laughs> będą na Was, ale macie błyszczeć po prostu i idziecie przez to życie. I niczym ten diament wypolerowany. Świecić proszę wewnętrznym światłem i blaskiem jak najpiękniejszym. Kochani, widzimy się w następny poniedziałeczek na czterech kluczach. Życzę Wam pięknego tygodnia. Pa, pa!
I teraz biały klucz i rozkład dla tarota Zaczarowany Las i patrzymy, co dla Was aura tygodnia ma w zanadrzu. Kuźnia, czyli umiarkowanie w innych tarotach. Arkan Wielki 14. Tydzień bardzo pracowity, to tu chyba widać, prawda? Ale ta praca jest czymś, co od dawna jak gdyby nad czym jakiś projekt, czy coś takiego, nad czym od dawna pracujecie i to naprawdę wykuwacie jak gdyby w dużym trudzie, więc powiedziałabym, że nie chodzi tutaj o powtarzanie takich zwykłych domowych czynności, tylko tu jest kontynuacja jakiegoś naprawdę procesu, w którym jesteście, być może zawodowego, może tu ktoś pisze książkę, może po prostu pracuje nad jakimś, nie wiem, jak gdyby remontem czy czymś takim i to jest naprawdę praca w re. Tutaj jakby inne drobne rzeczy też oczywiście wchodzą w grę, ale tu mówimy tydzień taki, kiedy dopinacie jakiś projekt i naprawdę jest to praca na medal, tak bym powiedziała. Więc tutaj mróweczki, pracowici ludzie wyciągnęli, jak to się mówi, ten oto rozkład. I teraz tak, jeśli chodzi o portfel, tu mamy królową pucharów po prostu, przepiękna syrena i ona zaśpiewa w tym portfelu jakąś uroczą pieśń. Są widoki na to, bo woda to jest energia, woda to jest żywioł, który w ogóle przynosi nam finanse sam w sobie, tak? Więc jeśli mamy tutaj królową pucharów i ona nam patrzy jak gdyby w górę, czyli widzi, że widoki na zwiększenie waszego strumienia finansowego są. Mogą tutaj być widoki na jakieś premie, bonusy, coś przypływa, coś przypływa i jest to bardzo miłe dla waszego mózgu. Mogą też wieści przyjść takie, jeżeli od dawna czekacie, że ktoś wam coś odda, albo po prostu czekacie na jakieś zwroty, to tu przychodzą miłe dla portfela wieści, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o pracę, kochani, wymagane mocne skupienie i wymagane mocne skupienie i wymaganie jak gdyby popatrzenie tam w przód, już nie oglądanie się za siebie, tylko zbieranie informacji, również ważne. Czyli to jest taki tydzień, kiedy nie należy, jak to się mówi, zamykać uszu na to, co szepcze tam otoczenie, a być może współpracownicy, bo to jest tydzień taki, kiedy konkretyzują się jakieś plany, idą ostre wizje
A może też po prostu dopinacie jakiś projekt, czemu nie? Albo po prostu najzwyczajniej w świecie potrzebne jest wasze skupienie, patrzenie w przód, co tam będzie za tydzień czy za dwa i zbieranie informacji z otoczenia. Bardzo wiele się można dowiedzieć, mając nie tylko otwarte oczy, ale i czujne uszy, rozumiecie? Coś takiego w tym tygodniu na waszej pracy pokazane. A jeśli chodzi o solistów i uczucia, posłuchajcie, po pierwsze, jeśli ktoś tutaj ma zwierzaki, to uważamy na ich zdrowie bardzo mocno, bo tu się może coś jak gdyby załamać po cichu w organizmie. Może być po prostu też tak, że po prostu zechcecie mieć jakiegoś kompana w formie zwierzaka, czemu nie? Bo idzie jakaś jakby taka mocna transformacja, ale karta zwierzęcia tutaj zawsze mi jakby mówi o tym, żeby zwrócić uwagę właśnie na pupili czworonożnych. No i nie tylko, jak ktoś ma węże, to również, tak? Ale o co tutaj dalej chodzi? Posłuchajcie, tydzień taki, kiedy możecie dokonać jakiejś zwrotnej akcji emocjonalnej i uczuciowej. Tydzień taki, kiedy no, przychodzi jakaś mocna transformacja, czasem bolesne przebudzenie, ale po nim zawsze przychodzi ulga. Możecie dokonać tutaj jakiejś zmiany na zasadzie nie będę już kładł czy kładła nadziei w kimś, na kogo czekam już od lat, tak? Tylko jakby okej, rozumiem, że coś trzeba puścić, że coś się skończyło i idę po nowe. To jest jak maksimum, ale tu jest takie bolesne przebudzenie, które przynosi dużą ulgę i które powoduje, że za chwilę życie wasze nabierze ogromnych, ogromnych barw i rumieńców. To Wam obiecuję. Teraz tak, jeśli mówimy o, bo energia tygodnia to jest tylko, rozumiecie, to nie jest, gdyby było rok, to bym się martwiła, natomiast sama energia tygodnia to jest taki mocny, zimny prysznic, który Was potem jak gdyby, dzięki któremu w następnych tygodniach czujemy się lżej. Natomiast jeśli chodzi o energię w parach, powiedziałabym, że tutaj może być tak, że trzeba zwrócić uwagę na starszą osobę z Waszej rodziny. Może być tak, czeka na jakieś wieści, czeka na kontakt, być może czeka z zaproszeniem Was gdzieś do siebie. Starsza osoba, może być kobieta na 99%, ale nie wykluczam też mężczyzny. I tak, a dla par ogólnie tydzień taki, w którym mówi, że bardzo głęboko poczujecie te więzi rodowe, poczujecie, że ważne jest to, żeby być razem, jakieś takie wzmocnienie tego, co nazywamy po prostu szczęściem z drugim człowiekiem, nawet jeśli przeżyliście ze sobą 25 czy 30 lat i związek już niekoniecznie ma rumieńce ekscytacji, to tutaj poczujecie, że to życie gdzieś ma sens. Jakieś takie liryczne te energie w tych kartach i bardzo ważne wartości rodowe. Może też być takie wydarzenia, które wasze serce tak jakby napełnią dumą z powodu jakichś fajnych takich wydarzeń, które się dzieją na polu waszej rodziny i poczujecie, że to ma sens, że właśnie rodzina ma sens, że ród ma sens, że ten mąż czy ta żona, która obok już tam trochę lat przeżyła, również jest
Jest szczególnym darem i prezentem od losu. Takie piękne te energie tutaj są. A jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, posłuchajcie, tu uwaga, żeby się po prostu nie przedźwigać. Na przykład gdyby ktoś tu się przeprowadzał, robił remonty i tak dalej, to uwaga, żeby się nie przedźwigać, po prostu nie dostać zakwasów, że tak powiem. Natomiast ogólnie to trzeba by było popatrzeć też, czy nie macie jakichś ubytków z waszego organizmu, czy po cichutku nie wyszły jakieś minerały, albo na przykład, czy coś tutaj nie jest tak, że zakradło się od dłuższego czasu do waszego organizmu jakaś taka, powiedzmy sobie, energia, która gdzieś usunęła z niego, no właśnie, czy witaminy, czy minerały, czy po prostu odporność, czy brak snu. Tutaj coś na coś trzeba zwrócić uwagę, bo coś jest wykradane z waszego organizmu i on się jak gdyby czuje nie do końca sobą. A wręcz może być tak, że jeżeli na przykład czujecie, że jest brak snu, no to wiadomo, trzeba go uzupełnić, ale bardziej mi to wygląda na jakiś ubytek witamin czy czegoś takiego. Suplementować dietę by wypadało. Ok, a teraz popatrzmy co... O, sam wyskoczył, no to chodź, zobaczymy. Czyń cuda w swoim życiu. Macie namaszczenie na magika w tym tygodniu, maga właściwie powiedziałabym. I anioły wręcz proszą, żebyście uwierzyli w te cuda i żebyście je czynili. W tym tygodniu warto się rozgrzać, a jak Wam będzie dobrze szło, to oczywiście możecie to robić cały czas. Kochani moi, życzę Wam najpiękniejszego poniedziałku i fajnego tygodnia i my się widzimy na czterech kluczach w przyszły poniedziałeczek. Pozdrawiam, pa pa.